I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Boże, widzisz i nie grzmisz. A jednak wykrakałem chyba coś. Na wstępie tego materiału chciałem zaznaczyć, że to jest tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia na temat całej sytuacji, która dzieje się aktualnie w internecie. Mianowicie chodzi tutaj o firmę Sony. Chciałem wyrazić swoje osobiste odczucia na ten temat. A więc lecimy do materiału. Ile kosztowała poprzednia generacja na premierę? Otóż jeśli chodzi o poprzednią generację konsol, ta kosztowała w granicach 399-400 euro. Także tutaj w porównaniu do PlayStation 5 Pro mamy znaczną różnicę. I Sony, powiedz mi, dlaczego sprzedajesz konsolę, która jest wybrakowana za 800 euro?
Dlaczego?
Ja wiem, że zaraz część z Was powie mi na przykład, że można sobie na przykład brakujące części dokupić i tak dalej, ale to już jest kolejny wydatek. Wyobraźcie sobie, że podkładka, żeby sobie ją postawić, kosztuje 150 zł na nasze. Jeszcze do tego dorzućmy osobny napęd. Oczywiście możesz sobie kupić, no ale chcemy się cieszyć pełnym sprzętem, za który wydajemy właśnie pełną cenę, tak? Napęd będzie kosztował jeszcze 600 zł. To sobie policzcie wszystko, ile razem wszystko wyjdzie. Jedną z najważniejszych rzeczy dla Sony poza konsolami powinny być gry. Sytuacja z grami też nie wygląda za zbyt ciekawie, bo tutaj wyszły ogólnie gry, które można policzyć tak naprawdę na palcach jednej ręki. Zaraz wam je przytoczę ogólnie, bo wyszło tak. Stellar Blade, Rise of the Ronin, Marvel Spider-Man 2, God of War Ragnarok,
Te sanki kosztowały 12 dolców. Mam nadzieję, że zjeżdżając z góry potrącisz jakiegoś jelenia, którego upieczemy i zjemy, bo tylko tak mogę wyjść na swoje na tym interesie.
The Last of Us Part 1,
Słucham, Czesiu.
Siedzi pani na łóżeczku, mówi pacierz po niemiecku. Przyszedł zajkoś, nasrał w worek. Jaki pyszny podwieczorek!
Horizon Forbidden West, Gran Turismo 7,
No dobra, skupienie. Szybko, szybkość. Jestem szybki. 43 chętnych, pierwsze miejsce, tylko jedno, ale mnie inne nie interesują. Interesują mnie inne rzeczy, na przykład te bliźniaczki. Nie, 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 skupienie, prędkość. Jestem zygzak, jestem piorun, jestem syn burzy.
Ej, burzy synu, gotowy?
O, stary, to mało powiedziane.
I'm American made, Bud Light Chevrolet. My mama taught me wrong from right. I was born in the South. Sometimes I have a big mouth when I see something that I don't like. I gotta say it.
I Ratchet i Clank. Z tego co się nie mylę, to wyszło jeszcze Dark Souls Remaster. Także powiedzcie mi w komentarzach, mało czy dużo?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Pokaż kotku, co masz w środku. Jeśli chodzi o pełną specyfikację, to tutaj muszę przyznać, że robi to wrażenie. Także muszę Wam przeczytać pełną specyfikację i sami podejmiecie decyzję, czy warto jest kupować PlayStation 5 Pro, czy jednak nie. Czyli tak, GPU około 45% szybsze niż standardowe, CPU taki sam, ale ma tryb wysokiej częstotliwości, który zwiększa prędkość zegara do 3,85 GHz. Pamięć również jest zwiększona o 28%. Pamięć systemowa również jest zwiększona z 12,5 GB standardowym PS5 do 13,7 GB. Posiada również PlayStation Spectral Super Resolution, opóźnienie 2-milisekundowe przy skalowaniu obrazu 1080p i posiada również 4K i będzie pracować również też nad 8K. Trzy razy mocniejszy ray tracing do tego dochodzi i śledzenie promieni. Posiada też HDR. Dajcie mi znać w komentarzach, jak wy się na to zapatrujecie. Ceny gier. Specyfikacja PlayStation 5 Pro może i robi wrażenie, ale też robią ceny gier właśnie w sklepach na premierę, jak nowe wychodzą. Bo nie oszukujmy się, cena takiej przykładowo gierki, która wyjdzie na premierę, waha się w okolicach 300-350 zł, a nie oszukujmy się, nie każdy ma taką możliwość wydania sobie ponad 300 na dany tytuł, który już był dawno ograny. I to też jest spory problem, jeśli chodzi o PlayStation. Bo weźmy sobie na tapet taką PlayStation 4, to ceny wahały się od 200 do 250, max 260 zł. A tutaj mamy ogromną różnicę w cenie. Podsumowanie.
Podsumowując, czy jest mi potrzebna PlayStation 5 Pro do szczęścia? Tak naprawdę nie, bo z jednej strony ma dużo mocy, trzeba to przyznać, ale mi wystarczy na przykład taka PlayStation 5 Slim i też będę zadowolony. Po pierwsze ma napęd, fakt, może jest mało gier, ale mam nadzieję, że popieracie moje zdanie, czym więcej gier, tym lepiej. Ja myślę, że po prostu Sony wyjdzie to na dobre, jeśli zacznie robić więcej gier, więcej ekskluzywów na PlayStation 5 i mam nadzieję, że chociaż ten film dotrze do jakiejś części oglądających. Także ja będę tylko szczęśliwy, jak dostanę w swoje ręce PlayStation 5 Slim z napędem oczywiście. Nie potrzebuję takiej dużej mocy obliczeniowej, bo poza tym i tak te gry nie wykorzystają pełnego potencjału konsoli. A jak ty masz bardzo dużo siana i <laughs> nie masz co z nim robić tak naprawdę, to polecam ci naprawdę, żebyś kupił to PlayStation 5 Pro, mimo faktu, że po prostu będziesz miał możliwość grania w wersji cyfrowej jak na razie, no chyba że dokupisz sobie napęd. Takie jest moje zdanie na ten temat. Dzięki, że byliście, dzięki, że obejrzeliście i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mówił dla Was Trubadurek. Siemaneczko.